To, co widzieliśmy i wciąż widzimy, że Bóg czyni w Afryce, jest bezprecedensowe.
What we have seen and what we still see God do in Africa is uh, defies description. It actually defies description.
To rzeczywiście wymaga stworzenia jakichś nowych pojęć. Te masowe, naprawdę masowe kampanie ewangelizacyjne.
These massive, these massive uh, gospel campaigns and millions of people receiving Jesus as their Savior.
Miliony ludzi przyjmujących Jezusa jako swojego Zbawiciela. Rejestrujemy liczbę zbawionych ludzi od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku.
We keep records of how many people get saved since nineteen eighty-seven.
Jesteśmy teraz w czasie, gdy żniwo trwa.
And we are now, because harvest is still ongoing, and every year a few millions are added.
Każdego roku kilka milionów zostaje do tej listy dodanych. W tej chwili osiągnęliśmy liczbę siedemdziesięciu sześciu milionów zarejestrowanych decyzji pójścia za Chrystusem.
We have now reached the figure of seventy-six million recorded decisions for Jesus.
Czyż nie jest to cudowne?
Isn't that wonderful?
Nic dziwnego, że diabeł jest wściekły, ale Jezus jest szczęśliwy.
No wonder, no wonder the devil is mad. But Jesus is glad.
Alleluja, i my Jemu służymy.
Hallelujah. And we serve him.
Kiedy zaczynałem służbę w Afryce, było bardzo trudno, wszystko szło bardzo opornie.
When I started in Africa, things were very rough and tough.
Było trudniej niż w Niemczech, skąd przybyłem.
They were tougher than in Germany, from where I came at that time.
W tamtym czasie w Afryce było trudniej. Moje serce było złamane, gdy widziałem, że ludzie nie chcą słuchać Ewangelii.
And I, it broke my heart to see that the people weren't willing to listen to the gospel.
Czasem myślałem, że ci ludzie zrezygnowali z Boga i dali sobie spokój z Ewangelią.
I sometimes thought these people have given up God. They've given up the gospel.
Jak bardzo się myliłem.
Oh, I was so wrong.
Te same kraje, o których myślałem, że trwale porzuciły Ewangelię, nagle zmieniły się.
The very countries I thought had given up the gospel suddenly changed.
Bóg obrócił blat stołu
God turned the tables, the right side up.
właściwą stroną do góry. Widziałem kraje poruszone mocą Boga, począwszy od prezydenta aż do najbiedniejszego człowieka żyjącego na ulicy.
I saw countries shaken by the power of God, from the president to the pauper on the street.
Miliony przyjmujące zbawienie, odnajdujące Jezusa jako swego Zbawiciela.
Millions getting saved, finding Jesus as their Savior.
I to trwa, to trwa przez cały czas.
Ongoing, ongoing, all the time, not just a highlight here.
Początkowo mówiłem o fali zbawienia, ale potem pomyślałem, chwileczkę, to nie jest fala.
At first I spoke about a wave of salvation. Then I said, wait a minute, this is not a wave. A wave comes and a wave goes, but this thing is, is keep, keeps rising.
Fala przychodzi i odchodzi, a to poruszenie nieustannie narasta. To musi być przypływ.
It must be a tide.
I teraz mówię o przypływie zbawienia.
And I talked about the tide of salvation.
Gdy nadchodzi przypływ, to podnosi do góry każdą łódź, która ma dno.
And when the tide moves in, it lifts every boat that has a bottom.
I wierzę, że coś takiego przydarzy się w Ameryce.
And that is what I believe is going to happen in America.
I believe it with all of my heart.
Wierzę w to całym moim sercem. I wiecie, co czyni mnie niezachwianym w mojej wierze?
I've, you know what makes me unshakable in my faith?
To, że już wcześniej widziałem, jak Bóg czyni coś takiego.
Because I've already seen God do it before.
A kiedy widzisz, że Bóg może coś uczynić i że uczynił to już wcześniej,
And if you see that God can do something and has done it before, that turns you, as it has turned me, into an incurable believer.
to ten fakt zmienia cię w nieuleczalnie wierzącego.
And I don't want to be healed.
I ja nie chcę być z tego uzdrowiony. Bóg zbawi Amerykę.
God will save America.